Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym Tax One loża prasowa The Telegraph informuje, że HMRC otrzymało nowe uprawnienia pozwalające na bezpośrednie ściąganie podatku z kont bankowych podatników. Zmiana dotyczy osób, które zalegają z płatnościami powyżej 1000 funtów. Jak podaje gazeta, inspektorzy skarbowi już rozpoczęli korzystanie z tych tak zwanych direct recovery powers. Zanim pieniądze zostaną zajęte przez HMRC, ma ono obowiązek skontaktować się z podatnikiem, a na koncie musi pozostawać minimum 5000 funtów po odjęciu długu. Podobne rozwiązania wprowadzono już w 2015 roku, ale przerwano je w czasie pandemii. Teraz wracają w fazie testowej, a wcześniejsze raporty wskazywały, że dzięki nim do budżetu mogłoby trafić dodatkowych 180, 178 milionów funtów rocznie. Eksperci tutaj cytowani przez The Telegraph ostrzegają jednak, że choć podatki trzeba płacić, nie ma pewności, że HMRC zawsze będzie postępować bezbłędnie. Krytycy tutaj nazywają te przepisy wręcz drakońskimi, bo dają one urzędnikom ogromną władzę. Rząd też planuje kolejne zmiany, między innymi większą kontrolę kont oszczędnościowych, powiązanie ich z numerami National Insurance Number, a nawet możliwością wykorzystania sztucznej inteligencji do sprawdzania mediów społecznościowych podatników. To tyle, proszę Państwa, na dzisiaj w przeglądzie prasy podatkowej. Ja się z Państwem żegnam i do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć.